Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Farmer Łukasz. No i dziś takie trochę przeprowadzimy zmiany na gospodarstwie. O, to jak widzicie już troszkę jest, no ale nie chciałem robić tego poza odcinkiem, więc na odcinku zacznę, znaczy będę dalej to robił. No jak widzicie już poplony są skończone. Tam pracownik sobie sieje soję na tym polu. Zastanawiam się nad wycięciem tych drzew i zrobieniem jednego takiego dużego pola. Tylko nie wiem, czy z tym, czy z tym, no nie wiem. Na razie dzisiaj, tak jak mówię, zajmiemy się tutaj o tym placykiem. Tutaj wyłożymy sobie ładnie o takimi płytami. Więc nie marnujmy czasu. Wejdźmy sobie w teren. O, tu ładnie widać, jak sobie pracuje majsterek. O, to bym chciał się przybliżyć, obkręcić. Dobra, może zaczniemy dalej tu przy tym polu. Tak więc na pewno trzeba sobie to zmniejszyć na taką gdzieś. Taki trochę inny odcinek. Kurczę. Zepsułem. To? Dobra. O. Coś takiego. Unowocześnimy to gospodarstwo trochę. Zrobimy tak bardziej nowocześnie. No skoro mamy taką możliwość, to dlaczego nie?
W końcu tutaj prowadzimy różnego rodzaju prace. O, tutaj mają być baloty. Tak więc dlaczego miałoby tutaj nie być ładnie? No dobra. Wejdźmy na razie. Zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj trawka niech sobie będzie, tutaj trochę też. Tu przy kurkach jest elegancko. Tu jest fajnie, wejdźmy do ciągniczka. O, tutaj sobie sieje. Pyk. Teraz tak, tu jest ładnie. Tu też. Tutaj jest ok. No, a tutaj też nie najgorzej. Teraz tak. O. Dobra. O. Tak jest ładnie. No, tak żeby nie było. To niech sobie tutaj drzewko rośnie. Teraz tak, ta pompa. Tu. To jest na takiej... Się jeszcze gubię, no nic. Chciałem wejść w garaż. Jest. Sprzedamy. Ok. Wejdźmy w budynki. Czy ona tutaj będzie? Jest. Postawmy ją tak bardziej tutaj. No nic. Tu się poprawi. Później. O. Kurczę.
Aha. Mówię, to nie będzie problemu żadnego. Wezmę po prostu pług. To naprawię. Jak to wygląda? A bo tu jest do skarpy. No nie wiem. Jak wy uważacie? Moim zdaniem to trochę nowocześniej wygląda. Jakie są płytki. O. Okej. Mówię, tu naprawimy, to nie będzie żaden problem. Tu jest ok. I zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Tu jest ok. No to wiadomo, tam w tych miejscach to będzie można poprawić. Ok. No i teraz tu na przykład mogę sobie stawiać różnego rodzaju rzeczy, prawda? I nie będę miał problemu z tym. O, ogólnie do grania świnką załatwiłem sobie wiaderko. Naprawdę bardzo fajna opcja, bo sobie idę, pyk. Wysypuję. I mam taki, żeby tutaj im sprzątać. No, póki nie jest ich dużo, no to szybko tym wiaderkiem idzie, nie? Nie wiadomo, jak to później będzie. Ogólnie tak. Zwierzątka. Czystość, no to to powinno mieć 100%. Woda i słoma, no trochę by potrzebowały. Już jest 9, czyli jedna się stworzyła. Mamy gnojówki 2000 prawie litrów i 1000 obornika. U kurczaków 100%, pszenicy jest dużo. Tak więc jest fajnie ze zwierzątkami. Tutaj mamy fajnie placyk ogarnięty.
Mi się podoba, tu fajnie stoi sobie. Tutaj pan sieje. No i tak. Ogólnie to co, tu jest nierówno. Ale próbowałem już to trochę jakoś zniwelować i mówiąc szczerze, no nie jest za fajnie. Jakoś mi to nie idzie, więc już to opuściłem, zostawiłem. No i widzicie, tak bardziej się zrobiło przejrzyście. Zresztą nie wiem, no mi się bardziej to podoba, jak jest tak. Tutaj na razie nic nie ruszam, tu też nie będę wydawał pieniędzy. Może przy następnym jakimś pomalutku doprowadzę do stanu takiego fajnego. Możemy otworzyć naszym świnkom, niech się wietrzą. Można otworzyć, tu nie można otworzyć. To mówię, tutaj te krzaczki to już niech sobie będą. Co tutaj jest, to ja nie wiem. Chyba taka tylko pokazówka. Okej. No dobra, mamy jeszcze trochę czasu. Wsiadamy w traktor. No i doszedłem do wniosku, że sprzedaję parę maszynek. Tak więc właśnie to zrobimy. No bo po co trzymać coś, co nie będzie służyło. Aha. No zobaczcie, czy to nie fajnie wygląda. Mi się podoba taka przestrzeń. O, ten majsterek to ja nie wiem, co on robi. Chyba muszę iść go uspokoić. No już w tym sezonie niech tak zostanie, to w następnym poprawię. Tu ładnie zasiał do końca. No jedź. Tu pewnie jakiegoś mijaczka zrobi. Czy nie? Nie, by dał radę. No to kawałek zasiejemy sobie.
Właśnie to będę musiał poorać, ale to na spokojnie. No tak myślałem też na przykład to połączyć z tym. Tylko też takie dwa kliny by były. I właśnie nie wiem, czy to byłby dobry pomysł. Ogólnie dopóki mam tu blisko pola, zastanawiałem się też nad kupnem takiego drugiego, tylko większego, bo wiem, że jest na pewno. Z tego co dobrze tam wypatrzyłem. Tak więc wziąłbym sobie taki drugi do działania. Siewniczek, tylko większy. No i zobaczymy. Posieje? Nie, no naprawdę jest super. Dobra. Bo tutaj pokazuję klasę zerową z cofaniem. Jedź sobie, majsterku. O, on tu powinien dać radę. Tak więc ja spadam do tego naszego traktorka. No i tak. Wjeżdżamy najpierw tutaj. Moim zdaniem wapniarka. Tam mam rozrzutnik czy rozsiewacz nawozu. I on też może rozrzucać wapno. Wapno się rozrzuca rzadko. Więc dlaczego ma tutaj mi stać taki sprzęcior? I tak jakby zamrożone pieniądze. Skoro mógłbym go sprzedać i mieć pieniążki. Tak więc z Brunusem się żegnamy.
Jak zawsze jadę tam, gdzie mi się, tak powiem, podoba, a nie tam, gdzie powinienem. Ale to nic. O. Spędzimy do sklepu. Tu przez łąkę przejedziemy. Już tak naprawdę na tej łące to można było robić drugi pokos. Może sobie zrobię. Tędy. Tak więc fajnie, raz na jeden sezon tak naprawdę był. Sprzedaj mnie. Tak, dziękuję. Jedziemy dalej. Znowu łączką. No, to mój stryk sobie sieje chyba. Ostatni już. Chyba rozrzucony. No i też mogę sobie ładnie tutaj już na placyk wysypać. Ok. Jak sobie będzie, to się wsypie do siewnika. Korzystając z okazji, podepnę się.
Odepniemy. Że tak sobie oskoczę. Odpalamy. No jest pięknie zasiane. Więc myślę, że to już soja. Jest temat zamknięty. Teraz tak, w tamtym roku była tutaj pszenica. Prawda? To walniemy sobie jęczmień. Tutaj. No i właśnie to jest pytanie. No zobaczcie teraz jaka cena. Sprzedawałem na odcinku prawie za 6000, teraz mamy 3. Owies czy rzepak? Wow, też jest fajna cena. Jedź, dobra. Chyba powinien działać sobie tam. No jedzie, jest ok. Dobra. A my jedziemy dalej z czyszczeniem. I teraz to może być dziwne, ale zastanawiałem się nad tym siewnikiem. Ale tak. Ponieważ jak będę dawał obornik czy coś, to się nie będę cały czas orał.
A potem i tak bym musiał wjechać czymś, żeby to siać. Więc wydaje mi się, że lepszą opcją będzie uprawa siewny, czyli z broną aktywną sprzęt. Nie wiem, co ty, Kazik, tu odpierdalasz. Popelina. Popelina jest robiona. Niedobrze. Coś mi nie przypasowało chyba. Nie wiem, wolałbym, żeby mi to ładnie zasiał. No tak skaczę z tych maszyn. Z maszyny do maszyny, no ale muszę tu ogarniać. No to tak więc żegnamy się z siewniczkiem. O Jezu. No takie jeżdżę po tych polach, no ale co to. Sprzedajemy. Sprzedajemy. Teraz tak się zastanawiam, jeżeli mam warsztat. A nie, to warsztat to chyba nie jest to samo, co żeby sprzedawać. Tam chyba tylko można naprawiać maszynę. No po co taki chyba mam jeździć? Ogarnia tam już te siewy, czy znowu jest jakaś lipa? O, najwyżej ja tam po nim poprawiam, to żaden problem. No chyba mogę sprzedać. Tak więc pozbywamy się jeszcze jednej rzeczy. Natomiast pługa. Był teraz w poprzednim odcinku. I to jest jego ostatni też żywot. Zobaczymy, czy będę mógł go tutaj sprzedać. No bo mówiąc szczerze, no to wolę sobie O. Wyjdziemy i sprawdzimy. A, no jednak nie mogę sprzedać, tak więc dobrze to wymyślone jest. Dobrze, niedobrze. Teraz to już odpalimy sobie tu ciekawe, jednak duży jest ten sprzęcior. Czyli tak zauważyłem, niby jest ruch włączony, a tych aut to za wiele nie ma. O! Dobra, ciśniemy polami. Przejechałem. No więc sprzedajemy sprzęta. Ok. Wchodzimy w kredyt. Spłacamy. I mówiąc szczerze, spłaciliśmy naszymi niepotrzebnymi maszynami tak naprawdę kredyt cały. I jeszcze mamy 33 tysiące. I jesteśmy przed żniwami. Czyli moim zdaniem jest naprawdę fajnie. Nie drzewo. Sprzedaliśmy to, co mieliśmy sprzedać. Chyba że jeszcze coś będzie, no nie wiem. To się okaże. Teraz mogę sobie tu postawić maszynkę. No i tak. Tu jest, tu jest, tu jest. Myślę, że jeszcze teraz kawałek sobie polecimy i będziemy kończyć. Kurde, wyrzucam je jakoś dziwnie. Więc tak to wygląda.
Oczywiście tutaj miedzy nie chcę ruszać. No niech sobie będzie. Już. O, widzicie, jakie cuda. Tu jest jeszcze na pewno wapno. O, już nie ma wapna. Czyli spoko. Oszukamy teren. Dobra. Robimy tak. Robimy tak, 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 tak. Tu pod kombajn. Miejscówę. Tu, tu, tu i tu. Dobra, dalej sobie skończę. Tak więc dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się na razie. Cześć.